Tą gitarą, która pełni jakby te główne duties w zespole, jest Ibanez RG2027X, o którym zresztą mówiłem we wcześniejszym materiale. Ze wszystkich siódemek, które posiadam, ta jest wyjątkowa, dlatego że ma piezo. I jakby to też jest bardzo duży problem w kwestii instrumentów, które chcę kupić do ogrodu, że instrumentów siedmiostrunowych z piezo jest bardzo niewiele. Jedną z gitar, które możesz znać, jest sygnatura Johna Petrucciego z Dream Theater. Przy czym problem, który mam z Music Manami i szczególnie z JP i z Majesty, jest taki, że te gryfy są dla mnie zbyt cienkie. Jakby jeżeli chodzi o biomechanikę mojej ręki, no to lubię, jak ten gryf jest troszkę grubszy, powiedział mając Ibaneza w ręku, ale plus jest taki, że jest to Ibanez z końcówki lat 90., a nawet chyba w ogóle z 2000 roku. Tak, z marca chyba. Więc tutaj ten gryf jest jeszcze grubszy. To nie jest jeszcze Wizard 2, gdzie to jest po prostu listewka. Więc mamy tutaj piezo, będą tutaj nowe pick-upy, tylko jeszcze nie wiem jakie i nie wiem od kogo. Rozmawiam z kilkoma brandami, żeby rozkminić, co bym chciał tutaj. Na pewno nie chcę tutaj jakichś kosmicznych rzeźników.